Wszystkie oczy ponownie kierują się na grób Carlo Acutisa, młodego chłopaka, którego śmierć stała się centrum licznych tajemniczych wydarzeń. Dziedzictwo Carlo nadal rośnie, nawet po jego odejściu. Był znany ze swojej głębokiej wiary i umiejętności w dziedzinie technologii. Niedawno świat zadziwił nowy cud, który, jak się mówi, nastąpił dzięki jego modlitwom. Tajemnicze zdarzenie przy jego grobie przyciągnęło ogromną uwagę. Zarówno wierzący, jak i sceptycy chcą dowiedzieć się więcej o tym, co się tam dzieje. Co się dzieje przy grobie Carlo Acutisa, że budzi to tak wielkie zainteresowanie? Od lat płatki róż, które otaczają jego grób, pozostają żywe i pełne życia, co stanowi najnowszy cud. Ludzie odwiedzający grób twierdzą, że płatki, które zbierali z ogrodu wokół grobu, posiadają niezwykłe właściwości. Zwyczajne płatki szybko usychają i rozpadają się, ale te pozostają świeże i pełne blasku nawet po latach od ich zebrania. Wielu ludzi przybywa, by być świadkiem tego cudownego zdarzenia, zafascynowanych jego niewytłumaczalną trwałością. Jednym z najbardziej znanych cudów Carlo Acutisa związana jest młoda dziewczyna z Kostaryki, która uczęszczała do szkoły we Włoszech. Dwa lata temu doznała poważnego urazu głowy w wyniku wypadku rowerowego. Lekarze twierdzili, że uraz będzie śmiertelny lub spowoduje trwałe i poważne uszkodzenia. Jej matka, głęboko wierząca, modliła się gorliwie przy grobie Carlo Acutisa i pozostawiła tam list z prośbą o cud. Ku zaskoczeniu lekarzy dziewczyna zaczęła samodzielnie oddychać i całkowicie wyzdrowiała. Coś, czego nikt się nie spodziewał. Co sądzisz o tej niezwykłej historii Carlo Acutisa? Polub nasz film i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących historii wiary. Wszyscy powinniśmy pomagać w szerzeniu tych potężnych przesłań. Ten cud był decydującym momentem dla rodziny dziewczyny oraz ważnym wydarzeniem dla katolickiej społeczności. Jej cudowne uzdrowienie ukazało moc modlitwy wstawienniczej i możliwość boskiej interwencji, szczególnie w trudnych momentach. Ludzie szybko zaczęli opowiadać o tej historii, która stała się źródłem nadziei i wiary dla tych, którzy zmagają się z podobnymi problemami. Historia ta pokazała również, że Carlo Acutis staje się coraz bardziej rozpoznawalny jako postać duchowa. Cudowne uzdrowienie dziewczyny z Kostaryki było naprawdę nadzwyczajne. Była w tragicznej sytuacji i nie sądziła, że kiedykolwiek powróci do normalnego życia.
Ale po modlitwie jej matki przy grobie Carlo Acutisa jej życie uległo całkowitej zmianie. Kościół wierzy, że to zdarzenie miało miejsce, ponieważ Bóg przemówił przez Carlo Acutisa. Dziś dziewczyna jest zdrowa i zbliża się do ukończenia szkoły. Jej historia pokazuje, jak potężna może być wiara i jak cudowne rzeczy mogą dziać się w sposób, którego naukowcy nie potrafią wyjaśnić. Od momentu jej uzdrowienia wielu ludzi zwróciło się do Carlo z prośbą o pomoc w swoich problemach. W miarę jak na jaw wychodzą kolejne historie o uzdrowieniach i odpowiedzianych modlitwach, reputacja Carlo jako potężnego wstawiennika rośnie. Wierni cieszą się, słysząc te opowieści, które ukazują, jak łaska Boża działa w naszych czasach i co znaczy żyć w pełni oddanym Bogu życiem. Ten cud umocnił wiarę wielu ludzi i zachęcił ich do trwania w wierze, nawet gdy czasy są trudne. Przypomina nam, że zawsze istnieje nadzieja i możliwość cudu, nawet gdy sytuacja wydaje się najgorsza. W wierze katolickiej święci są postrzegani jako osoby, które mogą rozmawiać z Bogiem. Choć wierzymy, że cuda mogą pochodzić tylko od Boga, chrześcijanie często proszą świętych o modlitwę za nich. Carlo Acutis, który został beatyfikowany i wkrótce zostanie kanonizowany, stał się symbolem dla wielu chrześcijan poszukujących Bożej pomocy. Jego życie, pełne głębokiej wiary i służby, opowiada interesującą historię, która inspiruje ludzi do proszenia go o pomoc w trudnych chwilach, tak jak to zrobiła matka dziewczyny z Kostaryki, z niezwykłym rezultatem. Modlitwa za ludzi, którzy wciąż żyją, oraz młodość Carlo Acutisa i jego otwartość na korzystanie z nowoczesnej technologii sprawiają, że jest on niezwykle inspirującą postacią dla współczesnych wierzących, zwłaszcza młodych. Jego życie pokazuje, że można osiągnąć świętość w dzisiejszym świecie, a jego zdolność do wstawiennictwa stanowi most między współczesnością a boskością. Istnieje wiele historii o modlitwach wysłuchanych za jego wstawiennictwem, co wzmacnia jego kult. Urodził się trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Londynie, jednak większość swojego życia spędził w Mediolanie we Włoszech. Już od najmłodszych lat wykazywał głęboką wiarę i wyjątkowe umiejętności w dziedzinie technologii. Jego codzienne działania, takie jak uczestnictwo we mszy świętej i odmawianie różańca, były wyrazem jego ogromnej miłości do Boga.
Carlo był osobą głęboko religijną, ale jednocześnie doskonale radził sobie z komputerami. Stworzył stronę internetową dokumentującą cuda eucharystyczne, której celem było wykorzystanie technologii do szerzenia miłości Bożej i pomagania innym w rozwijaniu ich wiary. Carlo zmarł zbyt młodo, w wieku piętnastu lat, na białaczkę, ale jego pamięć wciąż żyje i inspiruje wielu ludzi. Jego wychowanie w Mediolanie miało znaczący wpływ na jego intelektualne i duchowe cele. Miłość do Eucharystii rosła, gdy uczęszczał do szkoły jezuickiej. Carlo postanowił pisać o cudach eucharystycznych, aby ukazać innym, zwłaszcza młodym ludziom, piękno i tajemnice wiary. Jego projekt pokazał, jak umiejętnie łączył wiarę z technologią, czyniąc nauczanie religijne bardziej dostępnym w erze cyfrowej. Wpływ Carlo wzrastał nawet po jego śmierci, a w dwa tysiące dwudziestym roku został beatyfikowany. Papież Franciszek określił go jako wzór świętości w epoce cyfrowej, chwaląc jego niezachwianą wiarę i gotowość do wykorzystywania nowych technologii. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, polub nasz film i zasubskrybuj nasz kanał. Twoje wsparcie pomoże nam kontynuować tworzenie takich inspirujących treści, pełnych wiary i cudów. Carlo spędził większość swojego dzieciństwa w Mediolanie, gdzie jego wiara zaczęła się rozwijać. Od najmłodszych lat codziennie uczestniczył we mszy świętej i odmawiał różaniec. Te duchowe praktyki nie były jedynie rutyną, lecz głębokim wyrazem jego przekonań. Jego niezachwiana wiara stała się centralnym elementem jego osobowości, kształtując jego sposób myślenia i postrzegania świata. Carlo wyróżniał się swoją religijnością i oddaniem, pomimo dorastania w społeczeństwie, które często ignorowało religię. Wiele mówił o znaczeniu Eucharystii, nazywając ją swoją autostradą do nieba. Zarówno młodsi, jak i starsi byli poruszeni jego oddaniem, które ukazywało, jak wielką siłą może być wiara w codziennym życiu. Pomimo współczesnego, zabieganego świata Carlo udowodnił, że możliwe jest prowadzenie świętego i pełnego sensu życia. Był głęboko wierzący, ale jednocześnie biegły w technologii. Już jako młody chłopak opanował programowanie i tworzenie stron internetowych. Podczas gdy jego rówieśnicy spędzali czas na grach komputerowych, Carlo tworzył strony internetowe i badał możliwości, jakie oferował świat cyfrowy.
Jego miłość do technologii nie była jedynie hobby, była narzędziem do realizacji jego celu. Carlo wierzył, że internet to doskonałe narzędzie do szerzenia Ewangelii. W wieku jedenastu lat rozpoczął tworzenie listy wszystkich uznanych przez Kościół katolicki cudów eucharystycznych. Jego strona internetowa, która stała się kompletnym zbiorem tych cudów, miała na celu umocnienie wiary wierzących poprzez dostarczenie im dowodów na istnienie Boga. Carlo wyprzedzał swoje czasy, wykorzystując technologię do szerzenia wiary. Jego największym projektem była strona internetowa dokumentująca cuda eucharystyczne. Spędzał godziny na badaniu tych wydarzeń i gromadzeniu informacji na ich temat, a nawet podróżował do miejsc, gdzie te cuda miały miejsce, aby zebrać świadectwa naocznych świadków. Jego celem było umożliwienie ludziom z całego świata zobaczenia tych niesamowitych wydarzeń, szczególnie młodym ludziom. Dla młodzieży, która coraz częściej spędza czas w internecie, strona internetowa Carlo Acutisa wzbudziła duże zainteresowanie od samego początku, dzięki swojej szczegółowości i zaangażowaniu. Strona ta szczegółowo opisuje każdy cud eucharystyczny, uwzględniając tło historyczne i analizy naukowe, gdy są dostępne. Carlo wierzył, że prezentując te cuda w wiarygodny i zrozumiały sposób, może pomóc osobom, które utraciły wiarę. Jego praca pokazała, że wiara i nauka mogą współistnieć i wzajemnie się uzupełniać, aby lepiej się zrozumieć. Niestety, życie Carlo zakończyło się tragicznie, gdy miał zaledwie piętnaście lat, po tym jak zdiagnozowano u niego białaczkę. Pomimo tej okrutnej diagnozy, Carlo pozostał wierny swojej wierze i ofiarował swoje cierpienie Kościołowi oraz papieżowi. Wszyscy, którzy go znali, byli poruszeni jego spokojem w obliczu choroby i oddaniem Bogu. Odwaga Carlo w obliczu śmierci ukazuje jego duchowość oraz głęboką wiarę w Boży plan. Jego rodzina i przyjaciele przeżyli ogromną stratę, ale także rozpoczęło się budowanie trwałego dziedzictwa. Życie i dzieło Carlo wciąż poruszają ludzi, szczególnie jego projekt dotyczący cudów eucharystycznych. Mimo że Carlo już nie żyje, jego droga do świętości rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy papież Franciszek beatyfikował go. Jego historia stała się źródłem nadziei i wiary, pokazując, jak wiara i ciężka praca młodej osoby mogą mieć ogromny wpływ na świat.
Carlo Acutis został oficjalnie uznany za świętego przez papieża Franciszka dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego roku w Asyżu. To ważne wydarzenie sprawiło, że Carlo stał się postacią znaną na całym świecie. Droga Carlo nie skończyła się na beatyfikacji. Został kanonizowany w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, co uczyniło go oficjalnie świętym Carlo Acutisem. To uznanie przez Kościół katolicki podkreśla jego rolę jako wzoru świętości w erze cyfrowej. Historia świętego Carlo nadal porusza miliony ludzi, zwłaszcza młodych, zachęcając ich do łączenia wiary z nowoczesnością i prowadzenia pełnego sensu oddanego życia. Jego dziedzictwo przypomina, że każdy z nas może dążyć do świętości. Po kanonizacji Carlo, jego grób w Asyżu, stał się świętym miejscem, które corocznie przyciąga tysiące pielgrzymów. Ludzie z całego świata przychodzą tam, aby modlić się i prosić o pomoc. W grobie Carlo panuje cicha atmosfera oddania i nadziei, zapełniona listami, zdjęciami i innymi darami wdzięczności, które odwiedzający pozostawiają. Liczba odwiedzających pokazuje, jak ważne jest dziedzictwo Carlo, które gromadzi ludzi o różnych pochodzeniach, wierzących w jego świętość i zdolność do wstawiennictwa. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku niezwykłe zdarzenie miało miejsce w grobie Carlo. Badano płatek róży, który matka Carlo zebrała. Okazało się, że płatek nie tylko nie zwiędł po wielu latach, ale wciąż zachowywał swoje żywe kolory i zdolność do wchłaniania wody, jakby nadal był częścią róży. Zarówno naukowcy, jak i wierni zainteresowali się tym odkryciem. Struktura komórkowa płatka pozostała całkowicie nienaruszona, bez oznak rozkładu. Wiele osób postrzega to jako dowód na wstawiennictwo Carlo, mały, lecz głęboki cud, który nadal inspiruje i przyciąga ludzi do jego grobu. Płatek róży stanowi fizyczne przypomnienie o boskiej łasce, którą wierni wierzą, że można znaleźć w grobie Carlo. Naukowcy są bardzo zainteresowani badaniem, co dzieje się z płatkami z grobu Carlo Acutisa, przeprowadzając liczne testy, aby odkryć, dlaczego tak jest. Płatki róż, które znalazły się na grobie Carlo Acutisa, wzbudziły ogromne zainteresowanie, ponieważ wykazały niezwykłą trwałość. Pierwsze badania pokazały, że komórki roślinne w płatku pozostały nienaruszone, a system transportu wody i składników odżywczych w roślinie nadal działał.
To zjawisko jest sprzeczne z normalnym procesem rozkładu żywych organizmów. Doktor Giovanni Rodrigo, kierownik badania, stwierdził, że wyniki są bezprecedensowe. Zaznaczył, że w normalnych warunkach odpadłe płatki róży umierają w ciągu kilku dni i nie pozostają żywe przez lata. Wiele osób uznało to zjawisko za cudowne, postrzegając je jako dowód dodatkowej łaski, którą, jak sądzono, przyniosły modlitwy Carlo Acutisa. Życie i dziedzictwo świętego Carlo Acutisa są pełne głębokich lekcji, które poruszają. Pomimo ciężkiej choroby, Carlo utrzymał swoją wiarę, pokazując, jak silne więzi duchowe mogą uczynić kogoś odpornym i silnym. Jego gotowość do przyjęcia cierpienia i ofiarowania go Kościołowi i papieżowi ukazuje, jak łaska może zmieniać sytuację i jak ból może być wykorzystany dla dobra. Życie Carlo uczy nas również, jak wiara i technologia mogą współistnieć w harmonii. Jego wykorzystanie technologii do szerzenia przesłania miłości Boga dowodzi, że nowoczesne technologie mogą być skuteczne w propagowaniu Ewangelii. Jego zaangażowanie w dokumentowanie cudów eucharystycznych pokazuje, jak ważne są realne dowody dla utrzymania wiary w świecie pełnym sceptycyzmu. Pokora, dobroć i niezłomna pobożność Carlo wciąż inspirują ludzi do prowadzenia życia w służbie i pełne sensu, pokazując, że każdy z nas może dążyć do świętości. Historia Carlo Acutisa ukazuje potęgę wiary i wpływ, jaki życie jednej osoby może mieć na świat. Jego dziedzictwo wciąż podnosi i inspiruje wielu ludzi, czy to poprzez jego głęboką pobożność, kreatywne wykorzystanie technologii, czy cuda przypisywane jego modlitwom. Dzięki beatyfikacji i kanonizacji Carlo stał się nowoczesnym świętym, dając nadzieję w zmieniającym się świecie. Ludzie nadal odwiedzają jego grób w poszukiwaniu pocieszenia i cudów, ale lekcje z jego życia pozostają aktualne. Powinniśmy naśladować jego przykład, wykorzystując nasze unikalne umiejętności dla dobra innych i włączając naszą wiarę w każdą część naszego życia. Ciągłe wydarzenia związane z jego wstawiennictwem przypominają nam o tajemnicach wiary i o tym, jak obecność Boga może manifestować się w najdziwniejszych formach. Carlo Acutis, teraz święty, jest potężnym przykładem tego, jak świętość może przekraczać czas, technologię i okoliczności. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału do końca. Jeśli ta historia Cię poruszyła, proszę, Polub nasz film, subskrybuj nasz kanał i wyślij nam super podziękowanie, aby pomóc nam w dalszym tworzeniu takich treści. Nie zatrzymuj się tutaj. Mamy wiele innych filmów o pięknych historiach wiary. Kliknij na polecany film, aby kontynuować z nami podróż. Drodzy dzieci, coś niezwykłego jest na horyzoncie. Objawienia Matki Bożej z Medjugorja przynoszą ostrzeżenie, które może zmienić bieg ludzkości. To, co usłyszycie w najbliższych minutach, to nie tylko przesłanie duchowe, lecz wezwanie do przygotowania się na najważniejsze wydarzenia naszych czasów. Jeśli uważacie, że świat jest już chaotyczny, poczekajcie, aż dowiecie się, co nadchodzi. To nie będzie rok, jak każdy inny. Musicie wiedzieć, że przepowiednie ujawnione przez Maryję zapowiadają coś wielkiego, co jeśli zostanie zignorowane, może wpłynąć na wasze życie w niewyobrażalny sposób. Trzy tajemnicze wydarzenia są tuż przed nami, a wasza decyzja, by działać teraz, może być kluczem do tego, by stawić im czoła z pewnością siebie lub zostać zaskoczonym. To nie jest przesada. Ostrzeżenia są jasne i płyną prosto z serca niebiańskiego przesłania, które rozbrzmiewa od wieków. Skoro jesteście tutaj, to znaczy, że czujecie, że dzieje się coś większego na świecie wokół was. Może szukacie odpowiedzi, próbując zrozumieć, co jest nie tak, dlaczego wszystko rozpada się tak szybko. Odpowiedzi są tutaj. W kolejnych słowach dowiecie się, co musicie zrobić, aby chronić siebie i przygotować swoją rodzinę na to, co nadchodzi. To nie jest coś, co można zignorować. Ale będę szczery. Jeśli teraz odejdziecie, jeśli nie obejrzycie do końca, przegapicie klucz do zrozumienia wydarzeń, które ukształtują przyszłość. Objawienia Matki Bożej to nie są zwykłe przepowiednie, to pilne ostrzeżenie, które każdy powinien zrozumieć, zanim będzie za późno. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym poprosić Was o coś wyjątkowego. Na naszym kanale zawsze cenimy sobie, gdy wiemy, skąd nas oglądacie. To niesamowite, jak nasze treści łączą ludzi i serca na całym świecie. Dlatego zostawcie w komentarzu nazwę swojego miasta, kraju, a nawet specjalnego miejsca, z którego nas oglądacie. Inspirujące jest wiedzieć, że mimo odległości jesteśmy razem na tej duchowej drodze. Zachłanność, korupcja niewinności, upadek powołań religijnych. Czy kiedykolwiek czuliście, że świat coraz bardziej błądzi, odchodząc od wartości, które nas podtrzymują? W tym filmie dowiecie się, dlaczego tak się dzieje i co Maryja ujawnia jako rozwiązanie.
Ale to nie wszystko. Nadchodzi boska kara, która przyniesie oczyszczenie, jakiego jeszcze nie było. Decyzje, które podejmiecie teraz, mogą zmienić wasz los i życie ludzi wokół was. Wyobraźcie sobie, jakie będą konsekwencje, gdy te wydarzenia zaczną się dziać, a wy nie będziecie na nie przygotowani. Najważniejsze, nie chodzi tu tylko o przetrwanie, ale o zrozumienie roli, jaką macie do odegrania w tym kluczowym momencie historii. Maryja pokazuje nam drogę, ale to od nas zależy, czy nią pójdziemy. Nie chcecie zostać zaskoczeni. Jeśli to, co do tej pory powiedziałem, daje wam do myślenia, poczekajcie, aż usłyszycie o boskiej ochronie, mocy modlitwy i o tym, jak wszystko to poprowadzi nas przez najciemniejsze chwile. Proroctwa z Medjugorja oraz objawienia wizjonerki Manoli Strix są dziś bardziej żywe niż kiedykolwiek i wskazują bezpośrednio na Rzym, serce Kościoła katolickiego. Zrozumiecie, co to oznacza i dlaczego rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie czasem, który zmieni wszystko. Ale uwaga, to nie tylko informacje. Jeśli przegapicie to przesłanie, stracicie szansę na duchową ochronę i na to, by poprowadzić swoją rodzinę drogą wiary i nadziei. Przesłanie Maryi to wezwanie do działania, a wierzcie mi, kiedy wydarzenia zaczną się rozwijać, będzie za późno na przygotowania. Dlatego zostańcie ze mną i pozwólcie, że poprowadzę was przez tajemnicę objawień Maryi z Medjugorja i przez ostrzeżenia, które mogą zmienić bieg ludzkości. Pokażę wam, jak trzy prorocze klucze mogą pomóc wam zmierzyć się z tym, co nadchodzi i jak moc modlitwy stanie się waszą największą tarczą. To moment, w którym musicie podjąć decyzję. Opuścicie teraz, ryzykując, że pozostaniecie w ciemności, czy przygotujecie się na wydarzenia, które mają wstrząsnąć światem. Obejrzyjcie do końca i odkryjcie, jak się chronić i z nadzieją patrzeć w przyszłość. Teraz, gdy zrozumieliście pilność tego przesłania, czas zagłębić się w najważniejsze objawienia. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty stoi przed nami jako punkt zwrotny. To nie będzie tylko kolejny rok, a ci, którzy nie będą czujni, mogą nie być przygotowani na to, co się wydarzy. Objawienia z Medjugorja ukazują, że stoimy u progu okresu, który przedefiniuje przyszłość ludzkości. Trzy katastroficzne wydarzenia zostały przepowiedziane przez Maryję, a każde z nich przyniesie konsekwencje, które zmienią świat. Nie można lekceważyć tych proroctw. One odpowiadają bezpośrednio na stan moralnego zamętu, w jakim się znajdujemy. Pożądliwość rozprzestrzenia się jak zaraza, deprawując niewinność, a upadek powołań religijnych osłabia duchową więź ludzkości.
Wszystko to prowadzi nas do chwili oczyszczenia i dlatego rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie inny. Ostrzeżenia Maryi wskazują na nadchodzące wydarzenia, których nikt nie może zignorować. Pierwszym z tych wydarzeń będzie znak, ostrzeżenie, które wstrząśnie ludzkością, by ją obudzić. Drugie, jeszcze mroczniejsze, będzie próbą dla najsilniejszych. Trzecie, najstraszniejsze, będzie wydarzeniem, które doprowadzi nas na skraj przepaści, jasno pokazując, że nadeszła boska oczyszczająca siła. Jeśli dotarliście aż tutaj, to wiecie, że mówimy o czymś znacznie głębszym niż zwykłe przepowiednie. To proroctwa, które mają bezpośredni wpływ na wasze życie. Maryja z jej nieskończoną mądrością i miłością do ludzkości daje nam szansę, abyśmy byli gotowi. Ale czy słuchamy? Możecie się zastanawiać, jak mogę wiedzieć, że to prawda? Dlaczego mam wierzyć, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie tym przełomowym rokiem? Odpowiedź tkwi w znakach, które już nas otaczają. Katastrofach naturalnych, kryzysach duchowych, narastającym chaosie moralnym. Wszystko to są preludia do wydarzeń, o których Maryja nas ostrzegła. Stajemy na progu wielkiej przemiany i kluczowe jest, aby być przygotowanym. Najważniejsze pytanie, które teraz musicie sobie zadać, brzmi, czy jestem gotów na to, co nadejdzie? To nie tylko zmiana fizyczna, ale duchowa transformacja. Kiedy ostrzeżenia się zrealizują, wielu zostanie zaskoczonych, zdezorientowanych, nie wiedząc, dokąd się udać. Ale wy, którzy słuchacie tej wiadomości, macie przewagę. Wiecie, co nadchodzi i to daje wam wyjątkową pozycję, szansę na przygotowanie się. Teraz macie wybór. Możecie żyć tak, jakby nic się nie działo, albo możecie duchowo przygotować się na trudne czasy, które nas czekają. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie sprawdzianem, rokiem próby i objawienia, w którym każdy z nas zostanie wezwany do ujawnienia, gdzie jest nasza wiara. Ci, którzy będą czujni na ostrzeżenia Maryi, będą ostrzeżenie Matki Bożej dotyczy podstępnego rozprzestrzeniania się żądzy, tego zła, które po cichu przenika i niszczy niewinność milionów. Żądza w swojej najczystszej formie to nie tylko pragnienie czy pokusa, ale duchowa trucizna, która osłabia duszę, otwiera drogę do moralnego upadku i oddala ludzi od światła. Co gorsza, ta korupcja dotyka głównie najbardziej bezbronnych, młodych ludzi, których umysły dopiero się kształtują. Czy zauważyłeś, jak społeczeństwo pogrąża się w moralnym upadku?
Wartości, które kiedyś były święte, są teraz odrzucane, a niepohamowana pogoń za przyjemnością za wszelką cenę zniekształca nasze postrzeganie dobra i zła. To właśnie jest pierwsze wielkie ostrzeżenie. Żyjemy w czasach intensywnej walki duchowej, a żądza zdobywa coraz większe wpływy. Matka Boża ostrzega, że jeśli nie stawimy oporu tej truciznie, fundamenty moralności zostaną nieodwracalnie naruszone. Drugie ostrzeżenie jest jeszcze bardziej niepokojące. To spadek powołań religijnych. Z każdym rokiem widzimy coraz mniej osób poświęcających swoje życie kapłaństwu, coraz mniej mężczyzn i kobiet gotowych służyć Bogu całym sercem i duszą.